Witam, dzień dobry. Jest 17 godzina, jest fajnie. Możemy powoli zaczynać. Coś po mnie idzie? No nie, nie? Chyba jest dobrze wszystko. Dobrze robią, wszystko dobrze jest zrobione, nie? Dalej. Dalej! No. Okej. <laughs> To jeszcze luj, to też. Znaczy, to nie do końca, ale jeszcze luj. To już w ogóle i luj. Najłatwiejsza gra. Tu przeszedłem. To łatwo. To jeszcze luj. Ale to będzie najgorszejsze. Om nom nom. Om nom nom. Om nom nom. Om nom nom. Om nom. No, możemy pójść najpierw po nagrody, zobaczyć, co tam ostatnio dokończyliśmy, co tam zdobyliśmy. Tak, mamy 9 bodajże coinsów? Jeśli się nie mylę, 10, 9, znaczy 9, 8, coś ten deseń. Jeszcze jeden coś dostaniemy, a maksymalnie jest chyba 25, jak tu możecie zauważyć. Już jakieś pluszanki mamy, jakieś tutaj inne pierdółki, figurki, pierdółki, jedzonka. No, zabawki, bubbleheady, Halloween. O, Halloween to chyba w Halloweenowym trybie. Dobra, no to tyle. Tu wszystko mamy, jest dobrze. Bo my idziemy od razu na noc numer 2. O, cię luj się wystraszyłem. Hello, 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 hello. Co? O. Okej. Przez przypadek mi się klikło. <laughs> Nie macie. No zamknij łeb, nie macie, ja się boję takiego dźwięku, daj mi spokój. Mamy 9 na 30, rozumiem. A możesz... O, jakie oczy ma teraz. No co? Idziemy umierać. Czas na Foxy'ego, I guess. Czemu nie? No, to zróbmy to. O Jezu. Halo? That is pretty far away. To i to na razie potrzebne. Dobra. Hello, hello.
Hello? Hello? Well, if you're this, then day two.
A co my tu mamy? Tu już była monetka zdobyta.
I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Okay, dzień dobry. Okej, jest dobrze. No spokojnie. Dam radę. Dam radę? Nie dam rady.
It might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everything's in its proper place.
A właśnie, tu było. Monetka. Jeee, mam monetkę. O! Coś się ruszył.
Interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Hello. O, jest tutaj.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, So, hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
To jest chyba to samo dokładnie, co było w jedynce.
I also want to emphasize the importance of door lights.
Więc się nie przejmujmy na razie tym.
There are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door.
O, kurczak się ruszył. Kurczak przyszedł.
So if you can't find something or someone on your cameras, be sure to check the door light.
O! A ten? Poszedł gdzie? Halo?
You might only have a few seconds to react.
Hey, what?
Not that you would be in any danger, of course.
E?
I'm not implying that.
On już tu jest!
Also, check on the curtain in Pirate Cove from time to time.
E!
The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Kurczak?
I guess he doesn't like being watched. I don't know. Anyway, I'm sure you have everything under control.
Hej. Nope.
Talk to you soon.
Halo? What? O! No tu jest, okej. Okay. O! Dobra, ja się stresuję troszkę. Siema. Ja pierdzielę. Tu jest Chica. Tu, okej. Siema. No, no. Foxy, Chica. Nie wiem, czy jest. Ma. Cześć, cześć. Dobra, nie ma. Okej, spokój. Hello? Jest Bonnie? O, ty dalej tu. Podoba mi się. Cześć, baby. Okej, tam jest, okej, no spokojnie. O Jezu! Okej, nie podoba mi się to. Poszłaś? Poszła. Okej. O! O! Moneta. Za darmo. Halo? Dibi dam dam dam. Cykam się. Mamo! Ja się boję. O! Dobra, poszedł tu. Już nie? A Freddy? O, Chica jest tu. Mamy chwilę spokoju. Staram się lekko. Okej. O! Dobra, się ma. W razie co zamknę to też. Okej, nieważne. Ale chrupie mi w to. Dobra. No, gaś! Kurwa.
Zamykam to w razie co. O! Kurwa. Nie usłyszę. <sighs> Nie ogarniam, co się dzieje. Ale się boję. No, cześć, Chica. Halo? Okej, poszedł. Freddy! O! O, Chica. O, Freddy. A gdzie jest Bonzo? The Bunny. Tu jest. Tu jest, okej. Tu, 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 tu. Kurczak idzie. Freddy się ruszył znowu, co? Siema. Czemu Freddy tak szybko się rusza? Sprawdzam cię za chwilę, halo. Is that even legal? Siema. Okej, zamknijmy na razie. Jak on zobaczy, że drzwi są otwarte, to staje... Siema. Nie to. O. Okej. Cześć. O, Freddy jest tu. O, udało się. Holy shit. Czemu mi mrygać zaczęło wszystko? To ja nie wiem, ale wyszło. <laughs> No powiem tak. Jeżeli tak dalej będę grał, to trzeciej i czwartej nocy nie przeżyję. O, Plusi. Plusi baby.